W tym filmie stworzyłem Imperium Osmańskie w nowoczesnym dniu w Age of History dwa i jako takie Imperium Osmańskie zagram. Może to się wydawać proste, bo jestem dużym państwem, ale im większym państwem jestem, tym ciężej też jest się tutaj utrzymać. Więc dobra, najpierw sobie tutaj poustawiam no wszystkie rzeczy, no w sumie w standardowy sposób, coś takiego ustawię i zacznę pomijać tury, żeby zarobić jakieś tam y, złoto po prostu. Chociaż tu długo czekać nie będę musiał, bo wydaje mi się, że wojny będą proste, ale też nie będę tutaj podbijał jakichś takich małych państw jak Czechy czy Słowacja, tylko no nie wiem, może na Rosję ruszę, Włochy. Dobra, mogę już w sumie zacząć coś rekrutować. Gdzie jest? Yy, o, ilość poborowych. To mapę można sobie powiększyć przecież. Wyrekrutuję wojsko tak, żeby się jakoś tutaj nie zadłużyć zbyt mocno. sto siedemdziesiąt trzy tysiące wojska, dobra. No to z takim wojskiem na spokojnie ruszę na jakąś Rosję, tylko teraz to trzeba wszystko ogarnąć, dodać do jednej prowincji, więc to trochę długo mi zajmie. Też granicę z Włochami mam dużą, mniejszą mam trochę z Rosją, chociaż nie no ta, bo tu jeszcze Ukraina jest, to wydaje mi się, że na Rosję teraz ruszę, to będzie prostsze. Tylko że jak oni się nie będą później zgadzali na rozejm, to będzie słabo, bo ta wojna z Rosją może naprawdę długo potrwać i być męcząca po prostu. Też to Imperium Osmańskie może nie być odwzorowane idealnie, ja to robiłem po prostu z jakiejś mapy, yy, co w internecie znalazłem i po prostu na oko to robiłem, więc to może nie być wszystko idealnie też. No w sumie granice Imperium Osmańskiego też się zmieniały w sumie, więc nie ma tragedii, myślę. Tu jeszcze jest jakieś wojsko i w Tripoli, okej. I teraz trzeba po prostu poczekać, teraz się lekko zadłużał, ale to niedługo. Dobra, tak dam po dziesięć koła wojska na kratkę, chociaż widzę, że mi to może trochę nie starczyć. Na dwie kratki bym jeszcze potrzebował, to chwila, stąd bym sobie zabrał coś. Tu jest dużo wojska, to chwila coś takiego. Tu jest też dwa tysiące, to tutaj można dać sześć tysięcy i stąd jeszcze trochę wziąć. Okej, niech będzie coś takiego. Jestem gotowy. Wypowiadam wojnę Rosji i pora ich zaatakować po prostu. Też widzę, że ten front jest nieprzyjemny, dużo mojego wojska będzie stało no poza linią frontu po prostu, ale to się jakoś ogarnie. Wydaje mi się, że mam wystarczająco wojska też. To jest osiemdziesiąta tura, więc Rosja nie jest tutaj w stanie się jakoś, no będą się, nie są przygotowani na tą wojnę, to się gra niedawno rozpoczęła w sumie, więc będę tutaj atakował powoli. No w sensie powinienem szybko w sumie w takim momencie, ale powoli, żeby też ten front był jakoś fajnie rozstawiony, bo jak oni jakoś, jakiś duży stak wojska wyrekrutują, to może być trochę słabo dla mnie. Tu mam zbyt dużo wojska, to to trzeba przenieść, a to mi się zaraz przebiją. Okej, coś takiego. No i tutaj mogę jakoś jeszcze atakować na spokojnie. Tylko ten front teraz mi się będzie rozszerzał, a na zachodzie frontu mam trochę mniej wojska, więc nie wiem jak to tam pójdzie. Może to wyjść słabiutko, ale chyba nie powinno być tragedii. Postaram się to jakoś w dobry sposób ogarnąć. Dobra, teraz się zatrzymam trochę. Okej, to wygląda w taki sposób. To tu bym coś wysłał. Teraz no dużo tur też przeskipuję. I dobra, ostatnie tam wojsko gdzieś dotarło, no tam gdzie miało dotrzeć i tutaj mogę dalej coś atakować. Też chcę, żeby te wojska, które, no nie wiem, jakieś pięć sześć tysięcy wojska atakowały tylko jedną prowincję, a te większe wojska się dzieliły, to będzie miało więcej sensu dla mnie. Chwila, na przykład tutaj bym zrobił sobie coś takiego, tutaj może coś takiego. No to będzie trudna wojna, żeby to jakoś dobrze zoperować tym wojskiem tutaj. No ale już podchodzę pod Moskwę. Nie wiem, czy, czy Imperium Osmańskie w historii dotarło pod Moskwę. Wydaje mi się, że tak, albo byli blisko. Na pewno mieli wojny z Rosją. To do tego jestem przekonany. Okej, kamera mi uciekła. Takie rzeczy się dzieją w tej grze. Okej, coś takiego i coś takiego. Ty, już tutaj podchodzę pod morze Barents Sea, a tu jest Kara Sea. No, podchodzę pod jakieś tam morza na północy Rosji. A ja też przypominam o zostawieniu łapki w górę, suba, nie wiem, podbicie filmu punktami, napisaniu komentarza z pomysłem na film, tego typu rzeczy. No i tutaj już gdzieś tak w stronę Syberii nawet podchodzę, ale tamtych, na tamtych terenach mi nie zależy tak naprawdę. Mi zależy tutaj bardziej na europejskiej części, takiej bardziej, nie wiem, zaludnionej czy coś. Chwila, to idzie ofensywa na Moskwę, a to ofensywa na Moskwę nie jest jakoś duża. To jest tysiąc wojska tylko i to mało tam wysłałem. No ale więcej też mi będzie ciężko tam wysłać. Oni nie mają za bardzo wojska póki co na granicy, więc fajnie. I udało mi się tą Moskwę jeszcze przejąć, ale z tym wojskiem to już naprawdę patologia wychodzi, widzę. Chwila, jakoś to sobie tutaj prześlę. Dobra, bo z tym frontem mi się już naprawdę nie chcę męczyć, tu naprawdę dziwne rzeczy z tego będą wychodziły. Fajnie, że mam chociaż punkty ruchu tutaj na atakowanie tej Rosji. Też tutaj te prowincje są zbyt duże, tutaj nie widzę zbytnio, co atakuje na północy. A jak sobie oddalę trochę tą kamerę, no to już tu jeszcze widzę wojska, tu już nie widzę, więc to jest trochę słabe w tej grze, ale najgorzej to wygląda na Grenlandii, bo tam to te prowincje są tak duże, że nie widzisz zbytnio, co atakujesz, bo nie jesteś sobie w stanie jakoś bardziej oddalić kamery i to często podbijanie Grenlandii przez to potrafi być trudne, yy, ale no Grenlandia ogólnie nie jest jakimś ciężkim państwem, więc zawsze to idzie jakoś ogarnąć. A no i też jak tutaj przeklikuję, to przypomnę o łapce w górę, że sub, tego typu rzeczy, podbicie filmu punktami, czy no coś w tym stylu. Też jestem w stanie teraz poinformować, iż zakupiłem Europę Universalis pięć w przedsprzedaży, więc nie wiem, pewnie będzie z tego jakiś content. Okej, tu już ten Sankt Petersburg podbiłem. Oni mnie coś stąd atakują, ale to chwila, tam się będę po prostu bronił. Tu sobie przejmę jakieś ostatnie prowincje, mam siedemdziesiąt dwa procent tej Rosji. To jest sporo. Chwila, mogę brać ich na wasala? Mogę, idealnie mi starczy. Czy oni się zgodzą? Zgodzili się. Czy będę w stanie ich teraz zaanektować? Bo jak tak, to fajnie. Okej, tylko teraz będzie trochę ciężko to zasymilować i to mi zajmie za długo. No ale taki jest cel tego filmu, żeby zrobić no po prostu z państwa potęgę. Ale zanim ja to zasymiluję, to minie naprawdę dużo czasu. Okej, i Japonia mnie atakuje. Jak oni mnie się nie zgodzą na rozejm, okej, zgodzili się. Jakby się nie zgodzili, to by to tragedia była teraz. Nie no, żeby tą Rosję zasymilować, to ja to będę siedział naprawdę długo. Jeszcze sto pięć, sto czterdzieści dwie prowincje. Ileś, czekaj, Włochy mnie atakują. I chwila, sto czterdzieści trzy prowincje, sto trzydzieści pięć, czyli dziewięć prowincji na turę. A ja nie mam już złota nawet, o kurczę. Ale mam przychód, to wystarczy, że chwilę poczekam i będę miał nadzieję na to, że nikt mi wojny nie wypowie. Dobra, też widać tutaj, że ta stabilność rośnie tam w lewym górnym rogu. No tutaj, gdzie teraz macham kursorem, bo go chyba widać, no widać. Okej, okej.
Patologia, patologia. Czy oni się zgodzą na rozejm? Bo jak nie, to będzie tragedia. Zgodzili się, dobra, i to naprawdę dobrze. A stabilność osiemdziesiąt jeden procent już jest w państwie. Ale jeszcze sto tur do przeklikania, ta? A to już są jakieś stabilności po sześćdziesiąt osiem procent. To mogę zrobić tak, że sobie zawinę całą armię po prostu z tej Rosji, żeby to móc już tak do końca doasymilować. No czemu mi ta kamera ucieka? No halo! To sześć prowincji? No nieźle. A to już są serio takie już dobrze zasymilowane prowincje teoretycznie. To dobra, to mam teraz tą armię. No ta, to jest po osiemdziesiąt pięć procent, tu mi się teraz pokazuje. To jest naprawdę dobrze, więc teraz sobie poczekam i zaatakowałbym coś innego, ale nie wiem w sumie co, bo no podbiłem największe państwo, mógłbym na Stany Zjednoczone spróbować ruszyć, ale to może być dosyć trudne. To bym mógł tutaj wyczyścić tereny z jakiejś Białorusi, Ukrainy, Łotwy, Estonii, Polski, później może Czechy, Słowacja, Niemcy, chociaż też nie chciałem takich prostych państw atakować, bo to no będzie za proste po prostu. Teraz jeszcze rekrutowanie tego wojska, ja to muszę z całego mojego kraju zbierać później to wojsko. Chociaż dalej mam sto dwadzieścia siedem tysięcy wojska, to i tak wolę to trochę tutaj ulepszyć, trochę jeszcze dorekrutować tutaj. Okej, dobra, ten balans nie wygląda za dobrze. To teraz tako, armia, dwieście szesnaście tysięcy wojska. I dobra, i teraz to trzeba ogarnąć. Okej, tracę złoto. No już nie tracę, okej. No to mógłbym zaatakować taką Ukrainę, tylko że mam naprawdę z nią duży front. To zanim obstawię ten front, to naprawdę dużo czasu minie. Okej, Ukraina się bije z Polską teraz. No dobra, Ukraina już... Nie no, to szybko minęło. Jeszcze sobie Polska coś zyskała. Polska Lwów odzyskała, ale nie na długo, bo moim celem jest teraz to, żeby Polski zaraz nie było. Tylko przed tym sobie jeszcze podbiję Białoruś, a Polska też w ogóle Wilno odbiła, więc jaka akcja w ogóle? Polska takie swoje O G tereny odbiła, ale no stracili Wrocław, Gdańsk. Nieprawdopodobna sytuacja. I co się stało? Okej, teraz ja trzeba przygotować na Białoruś. Nawet całego wojska nie biorę, bo już nie chce mi się tego jakoś bardziej rozstawiać tutaj. A tyle, ile mam, to powinno wystarczyć na spokojnie. To Imperium Osmańskie i te tereny, które ma, i ten kolor, czyli taki ciemny czerwony, jakim dałem, to trochę Związek Radziecki przypomina. No w sensie tak wyglądem, kolorem na mapie politycznej, ale no i jeszcze to, jakie państwa podbijam, bo tutaj odbijam jakieś tam tereny Ukrainy, no w sensie podbijam Ukrainę po prostu, teraz podbijam Białoruś, no ale to i tak nie ma wszystkiego, bo jest jeszcze na przykład taki Kazachstan na mapie czy coś, no nieźle. I teraz Białoruś została przejęta i teraz nie wiem, może pójść Estonia, Łotwa i później Polska. To ma sens, to Estonia. Estonia będzie łatwym państwem. Mógłbym też jakieś Finlandię zaatakować, jakąś tam Skandynawię, no ale nie wiem w sumie. Na razie niech będzie coś takiego. I mógłbym sobie też niby dorekrutowywać wojsko, ale naprawdę nie widzę sensu. W sensie nie chce mi się czasu na to marnować. I też w sumie powinienem zacząć asymilować to, co przejąłem, bo to jednak ile jest jeszcze prowincji? sto dwanaście prowincji? A nie no, bo tu jest mniej, bo tam są jeszcze jakieś inne prowincje dziwne, które niby trzeba zasymilować, one mają po osiemdziesiąt procent, więc już żadnych tam rebelii nie będzie, a przychód z tamtych prowincji jest już brany. Okej, Estonia została ogarnięta, teraz pora na Łotwę. Jakieś Yy, dziwne państwa mi wypowiedziały wojnę, na szczęście się zgodziły na rozejm. I halo, Niderlandy chcą mi Łotwę zabrać, to już teraz zaatakuję. Okej. Ej, sześć siedem i cztery jeden w jednym staku, co jest? Okej. I teraz pora na Polskę. Z Polską mam dużą granicę, ale to i tak się ogarnie, tylko żeby to jakoś mądrze porozstawiać. Kłajpedy w ogóle nie przejąłem, a tutaj już nie mam wojska na Królewcu, więc to trochę patologia z tego może wyjść. Ale na szczęście nie wyszła, więc fajnie. Ej, oni się wybronili nawet, bo ja tutaj już mniejszymi stakami atakuję, no bo jakieś większe staki tutaj poza frontem pozostały. No ciężko czasem operować tym frontem jest w tej grze. A tutaj ile wojska pozostało? Chwila, to trzeba jakoś zorganizować i wysłać, chyba że teraz się uda coś ogarnąć. Mniej więcej dwie prowincje tylko. No tylko, że no nie ogarnę tego w taki sposób. Chwila, coś takiego, tu coś takiego, coś takiego. Okej, miałem pierwszy ruch w ciągu tury i jeszcze Szwecja mi wypowiedziała wojnę, tam zobaczyłem. Ale dobra, teraz sobie przejąłem Polskę, jeszcze z Czechami mam wojnę. Z Czechami póki co nie chce mi się bić. Oni się zgodzili na rozejmy? Zga- zgodzili się, więc fajnie. Mam jeden punkt technologiczny dodatkowy. No i teraz jeszcze muszę się zająć asymilacją tych terenów. A ile mam wojska? Pewnie mniej trochę, sto dwadzieścia sześć tysięcy. No to można by było coś dorekrutowywać za niedługo w sumie. I te wojsko można sobie stąd wyprowadzić po prostu. I takie Czechy i Słowację bym w sumie sobie podbił, ale nie wiem, czy to nie będzie za proste, ale po, po tym można jeszcze coś innego zaatakować. Teraz Słowacja mnie atakuje. No to jest śmiechu warte. Czemu oni mnie atakują? Nic im złego nie zrobiłem. Okej, zgodzili się na rozejm. Okej, wszystko się asymiluje, więc fajnie. I teraz tak, y, ilość poborowych i znowu trzeba zacząć rekrutować wojsko. Okej, niech będzie tyle, żeby mieć jeszcze za co tutaj inne rzeczy ogarniać w tym państwie. No i ba-, przychód pięć tysięcy złota to jest naprawdę fajny przychód, jeszcze biorąc pod uwagę to, ile armii tutaj mam. I dwieście trzydzieści osiem tysięcy wojska będę miał na ten moment, więc to jest już przyjemna liczba, będę mógł zaatakować tym Niemcy na spokojnie, które zawsze w tej grze są, no potężne po prostu, mają dużo wojska, więc wydaje mi się, że będę mógł, yy, no walczyć jak równy z równym. Ja mam jeszcze to wojsko, bo to jest porozrzucane po całej mapie, no po całych moich terenach. A ja mam ile? Tutaj się chyba nie wyświetla, wynik chwila. Yy, tu będą prowincje. Tu są w ogóle różne statystyki, jak wyczerpanie wojną czy coś, a na to nikt nie patrzy, na przykład średni rozwój, inflacja, procent. Raczej wątpię, że ktokolwiek na to w ogóle patrzy. A nie, tu przecież będą prowincje. sześćset osiemdziesiąt sześć. No nieźle, tak wygląda moje państwo. No całkiem potężnie. A zaraz może być jeszcze lepiej, chociaż i tak takie Niemcy, przy mnie jeśli chodzi o tereny, to to nie jest już jakoś dużo. Ale przed Niemcami jeszcze sobie ogarnę Słowację i Czechy. Teraz taki długi front z nimi mam, bo oni dosłownie są wbici w moje państwo. Rozstawienie tego wojska w tej grze naprawdę nie należy do najprzyjemniejszych rzeczy. Age of History trzy to lepiej działa, bo sobie po prostu stawiasz swoje wojsko obok y, państwa, które chcesz zaatakować i dosłownie sztuczna inteligencja się za ciebie bije. Ja myślałem, że to jest jakaś ciekawa innowacja, a tak z miesiąc temu zobaczyłem, że takie rzeczy są jeszcze na przykład w Crusaders Kings trzy i pewnie w Europce Universalis cztery i w piątce pewnie też będzie. Ale osobiście uważam, iż to jak, y, no nie wiem, czy to jest sztuczna inteligencja, no to jest S I po prostu. S I też na przykład było w FIFA szesnaście, jak grałeś z botem czy coś. No to nie powiedziałbym, że to jest sztuczna inteligencja, ale to jest po prostu fajne, bo czasem ogarnianie tego wojska serio jest trudne.
Okej, Czechy zostały bardzo szybko podbite. Nawet nic nie powiedziałem i teraz się przygotuję na Niemcy, tylko przedtem jeszcze sobie zasymiluję tu wszystko, więc całe woje moje wojsko sobie stąd idzie. Mam ikonkę inflacji, inflacja jeden procent, to nie jest jakoś dużo. No to jest mało. Mógłbym niby zacząć teraz coś rekrutować. Chociaż nie, no ten przychód nie należy do najlepszych, a jeszcze niedawno był dwadzieścia tysięcy w ogóle. Dobra, ta granica z Niemcami nie wygląda najprzyjemniej, ale na spokojnie to ogarnę. No w sensie nie wiem, czy na spokojnie, ale to ogarnę. Tu więcej wojska na pewno, bo tutaj jest taka, takie wbicie się, tutaj trochę mniej, tutaj też mniej, bo tutaj będą ataki z kilku stron na teren Dolnego Śląska. Tutaj więcej, bo tu jest taka prosta linia frontu i tutaj też może być mniej. Aha, i Norwegia mnie atakuje, oni sobie w ogóle jakieś tam tereny od, od Finlandii wzięli, a tu Niemcy są też, okej. Fajnie, że się dowiedziałem teraz, bo jeszcze mam trochę wojska w zapasie. Tutaj mogę dać trochę mniej, tutaj coś do Libereci, okej. I czterdzieści sześć tysięcy wojska tutaj zaatakuję. Tutaj sobie dam, tu nie potrzeba jakoś dużo wojska, ale sobie ustawię trochę więcej, tak w razie czego. Nie, jakby tutaj miało do jakiejś tragedii dojść, po sześć tysięcy i ostatnie sześć tysięcy wojska idzie do Libreci, okej. Tylko trzeba poczekać, aż to się poustawia. Te punkty technologiczne są ogarnięte i mogę zaatakować Niemcy. One mają teraz wojnę z Argentyną i rozejm z Arabią Saudyjską. I ten front serio nie będzie przyjemny, więc nie wiem, jak tutaj atakować teraz. Dobra, coś takiego, żeby jak najmniej wojsko pozostawało gdzieś na jednej części frontu i żeby to wojsko było jak najbardziej takie, mm, jak najbardziej, no, rozłożone na całym froncie. A w tej grze to jest naprawdę ciężko tak to ogarnąć. Chociaż pewnie jakbym grał w to naprawdę już dużo, to bym mniej więcej wiedział. Ja w Age of History dwa mam teraz siedemset ileś godzin, no i jakąś tam wiedzę mam, ale na pewno są yy, gracze, którzy mają lepszą wiedzę ode mnie tutaj. Wybronili się w Gdańsku, to trochę słabo, a tam jest jeszcze front bez kitu. Tysiąc wojska w Gdańsku, trochę słabo, bo ja tam nie mam wojska za bardzo. No trochę moje obliczenia nie wyszły najlepiej. Tu trzeba trochę wojska wycofać, no to wycofam. Gorzów Wielkopolski, to niech to wojsko tako pójdzie. No a te Niemcy, nie wiem, tu będą problemy, bo oni jeszcze mają szansę się gdzieś tutaj wybronić, bo naprawdę dużo mojego wojska gdzieś tak stoi poza frontem i to będzie wyglądało tragicznie za niedługo. Fajnie, że mam już tak dużo punktów ruchu, to mogę dwa fronty naraz sobie ogarniać teraz. Okej, oni tutaj będą mi tak uciekać, no nieźle. Oni tutaj chyba nie mają wojska w swojej głównej części, swojej, no w swojej głównej części kraju. A je, jednak coś mają. No i się wbijają coś tutaj, chwila. Trzeba tutaj wysłać. No a to też tutaj gdzieś. Okej. Tu mogę coś wyrekrutować bez kitu. I oni się tutaj będą już blokowali. O moje wojsko, bo tutaj już nie, chyba nie mają aż tak dużo wojska, żeby przebić na przykład tak tysiąc osiemset wojska. Na, a, na, a nawet jakby to będę mógł sobie tam dalej rekrutować po prostu coś. Więc fajnie. A tam są jeszcze okupywane tereny tutaj, więc oni tutaj nic nie wyrekrutują, żeby potencjalnie jakimś większym stakiem zaatakować. Czemu o tym nie pomyślałem wcześniej? Chociaż teraz jest chyba najlepszy moment, żeby to zrobić. Nie no, w sumie wcześniej też był.
no w poprzedniej turze. Ale to się już ogarnie na spokojnie. A tam jeszcze są luki we froncie. Mógłbym teoretycznie już ich niby na wasala brać, ale nie pójdę tym razem aż tak bardzo na łatwiznę. Tak bardzo na łatwiznę można iść, jak się podbija jakieś Stany Zjednoczone czy Rosję, bo podbijanie tych państw to jest patologia w tej grze. I no to podbijał to wie, jak tutaj, nie wiem, podbijanie tej Syberii jest trudne. Albo w ogóle jak tutaj miałem podzielone, tak tutaj miałem trochę Rosji i tutaj, i jeszcze tu są takie większe prowincje, jeszcze te wojsko pozostaje gdzieś tutaj w głębi kraju, nie na froncie, no to jest trudna rzecz. No w sensie nawet nie tyle co trudna, bo jak masz dobre, dużo wojska, to nie jest to jakieś mega trudne, tylko po prostu bardzo męczące po prostu. Ja sobie wzi- i tak to było siedemdziesiąt ileś procent, jak podbijałem Rosję, więc osobiście uważam, że dużo. Okej, i całe Niemcy zostały przejęte, no i fajnie, nie, ja niby też mogę tutaj asymilować. Ter- i nawet od początku gry mogłem lecieć w sumie na łatwiznę, żeby sobie brać kogoś na wasala. Chwila, brać kogoś na wasala, czy oni się zgodzą? Zgodzili się i później anektować. I niby teraz mógłbym tak robić, spamić wojskiem albo spamić wojskiem i podbijać, ale chwila, teraz to zrobię po swojemu. Wezmę sobie Francję, mogę wziąć, nie wiem, Wielką Brytanię, nawet, nawet nie chcę w sumie. dwadzieścia tur tutaj poczekam. No, całkiem nie jest to jakaś najtrudniejsza gra to Age of History dwa, chociaż czasem serio są wyzwania i jak jest jakaś cięższa sytuacja, to aż mi się przyjemnie gra w tą grę. W sensie tak serio myślę wtedy strategicznie. I teraz zażądaj aneksji, no i tak mógł, mógłbym niby z całym światem zrobić, ale szczerze to nawet nie widzę sensu.